Dobry wieczór, witam Państwa po przerwie. Mam na imię Amanda, jestem wróżką na portalu, jestem doradcą na portalu Wróżby Online. Proszę Państwa, dla tych, którzy się w tej chwili włączyli, przypomnę, że jest to nie, nie jest to mój pierwszy program, jest to już kilkunasty, bym powiedziała, z kolei. I proszę Państwa, przede wszystkim zachęcam, zachęcam wszystkich Państwa do pisania es em esów, ale jeżeli piszemy es em esy, proszę Państwa, to starajmy się pisać tak, żeby to było wiadomo. Jeżeli anonim, to piszemy anonim i dopiero piszemy dalej. Jeżeli nie mam takiej po prostu informacji, odpowiadam normalnie głośno, jak na każdego es em esa, czytając imię i datę urodzenia. Poza tym, proszę Państwa, możecie do mnie telefonować jak najbardziej. Możecie Państwo korzystać z takiej usługi. Wszyscy Państwo, którzy mieszkają za granicą, mogą korzystać z usługi callback. I chciałam jeszcze przypomnieć, że codziennie po kilka, czasami kilkanaście godzin jestem na, dostępna na portalu Wróżby Online. Proszę Państwa, powiem taką rzecz. Jeżeli chcecie dzwonić, pisać, to wszystko, wszystkie numery są na dole naszych ekranów. A ja powrócę tutaj jeszcze do Państwa es em esów i do porównania, jeżeli chodzi o telefon, prawda? Piszemy es em esów, nie, es em esów nieraz dziesięć, bo tak ostatnio miałam, że ktoś mnie przysłał dziesięć, czy jedna osoba ponad dziesięć es em esów, a naprawdę lepiej byłoby wziąć telefon, zadzwonić. Czy Państwo się boicie, żebym usłyszała Państwa głos? Czy boicie się mnie? Ja nie gryzę, ja nie krzyczę. Ja po prostu tylko proszę. Proszę o to, co jest koniecznie potrzebne, czego ja wymagam, bo naprawdę nie jestem jakąś osobą, która przyszła nie wiadomo skąd i zajmie, rozłożyła sobie karty i zajmuje się kartami, żeby te karty rozkładać. Nie, proszę Państwa. Przede wszystkim, tak jak już kiedyś, kiedyś Państwu opowiadałam, mój zawód jest zupełnie innym zawodem, jest zawodem medyka, ale równocześnie z tym moim takim prawdziwym zawodem Wzrastał ten zawód ezoteryka. Bardzo się często interesowałam sprawami takimi, które są sprawami pozaziemskimi. Miałam do czynienia, proszę Państwa, bardzo dużo z osobami, które potrafiły coś zrobić dla człowieka, potrafiły coś, czymś się wykazać. I powiem Państwu takie zdarzenie. Jeżeli chodzi o moją mamę, moją babcię, moją ciocię, czyli mamy siostrę, one wszystkie trzy posługiwały się kartami, z tym, że moja mama robiła to najlepiej, najlepiej jak tylko potrafiła. I tak naprawdę te pierwsze kroki to ja stawiałam w bardzo młodym wieku, bo mając już czternaście lat wykonałam pierwszą samodzielną wróżbę. Później przychodziły dziewczynki sobie do mnie, dziewczyny, no pełnoletnie dziewczyny, wróżyć i ja jako taki dzieciak, no niby to dla mnie zabawa była, ale wróżyłam. Mama później oczywiście odchodziła z tymi kobietami gdzieś tam dalej. Ja wychodziłam z tego pomieszczenia, czy mama przechodziła do drugiego pomieszczenia, ale z reguły to było jedno, jedyne miejsce do wróżenia. I ja wtedy już nie słuchałam i, i później konsultowałyśmy sobie i mama mówi, wiesz, że nie pomyliłaś się prawie w ogóle, bo mnie jednak to samo wychodzi. Także nie było czegoś takiego, że musiałam je poprawiać. Nawet jeżeli bym je poprawiała, to ja bym to przyjęła z radością. No niestety nie mam już tej swojej najwspanialszej nauczycielki. Moja nauczycielka niestety musiała opuścić nas i przejść po prostu na drugą stronę. Yy, powiem Państwu, coś w tym jest, bo tak jak sobie nigdy nie wyobrażałam, że może mnie umrzeć moja mama, tak przyszedł ten dzień, kiedy stanęłam twarz w twarz, kiedy ona zmagała się z tą śmiercią, a ja stałam przy jej łóżku. Patrzyłam i modliłam się w duchu. I widocznie moi rodzice wybrali mnie i nie tylko rodzice, bo moja siostra starsza ode mnie o dużo lat również wybrała mnie, żebym to ja ich, im pomogła przejść na drugą stronę. I teraz opowiem Państwu taki przypadek. Właśnie wtedy, kiedy umierała moja mama, ta najwspanialsza kobieta, jedyna i najjedyńsza w moim życiu.
której będę zawdzięczała to, że jestem, że żyję. Chociaż miewałam, tak jak wiele z nas, takie chwile załamania. Miewałam po prostu takie bardzo brzydkie myśli. I w momencie, kiedy ona odchodziła przy mnie, widziałam, że to już wtedy nastąpi, że to będzie ten dzień, że yy, odchodziła właśnie ósmego maja. To była niedziela. I proszę Państwa, yy, przede wszystkim trzymałam ją za jej chudziutkie rączyny, bo była schorowaną osobą, bardzo schorowaną. I ja czułam, jak takie zanikające ciepło odchodzi z jej rąk. Czułam to i powiedziałam sobie: nie, ja nie dam rady, ja tego nie przeżyję. Jeżeli będzie pochówek, to ja skoczę tam, ja skoczę do tej ziemi, bo ja nie wytrzymam tego psychicznie. Chociaż już miałam dziecko. Ale przyszedł ten dzień. Oczywiście mama wcześniej powiedziała nam, pamiętajcie, ja nie życzę sobie, żebyście nosiły po mnie żałobę. Oczywiście dostosowałyśmy się do tego, ale w dniu pogrzebu trzeba było iść ubranym tak, jak idą wszyscy w kondukcie żałobnym, prawda? Poszłam ja i muszę Państwu powiedzieć, że patrząc, jak wpuszczają tą trumnę z ciałem do grobu, stanęłam w zadumaniu i myślałam. I myślałam sobie, jaką ona będzie odbywała wędrówkę. Jaka będzie ta wędrówka? Gdzie ona się znajdzie? Czy ona będzie w czyśćcu? Czy ona pójdzie od razu do Boga, do aniołów? I muszę Państwu powiedzieć, w momencie, kiedy odchodziła, ja płakałam mocno, ale w momencie, kiedy już, tak jak sobie powiedziałam, nie wytrzymam te, tej chwili odejścia już takiego całkowitego, ja naprawdę nawet nie zapłakałam, ja nie potrafiłam płakać. Oczywiście miałam ścisk w gardle, wielką kulę, taką bryłę po prostu w klatce piersiowej, ale nawet jedna łza mi nie poleciała, nie popłynęła mi żadna łza. I właśnie w taki sposób rozstałam się z tą moją powierniczką, najukochańszą kobietą w moim życiu.
Także zawsze staram się, proszę Państwa i wszystkich proszę moich klientów, módlcie się, kochani, za tych, którzy od nas odchodzą. Oni razem z aniołami starają się nam pomagać. Oni czuwają nad nami. I jeżeli mamy nawet jakąkolwiek złość, a widzimy, że człowiek odchodzi, starajmy się, drodzy Państwo, wybaczać, bo wybaczenie jest naj, największą, bym powiedziała, zaletą. Wybaczcie, nawet wrogowi, największemu wrogowi, który, przy, który przyczynił się, że byliśmy w jakiś sposób pokarani przez niego, że odnieśliśmy jakieś straty, ale wybaczmy. Zresztą, jeżeli chodzi o wybaczanie, powinniśmy sobie wybaczać zawsze, bo nie ma ludzi nieomylnych, nie ma ludzi, którzy są ludźmi bezbłędnie idącymi przez świat, przez życie. I jeżeli ktoś odezwie się, ja czasami też popełniam bardzo wielkie błędy, bo czasami mówię, że powinnam sobie schować język, przemilczeć pewne sprawy i nie mówić o niczym, a ja czasami tak z dobroci serca, no ucieszyłam się, bo kupiłam sobie coś, bo mam, a ktoś się jątrzy, burzy, że ja sobie kupiłam, że ja mam, że ja jestem kłamczucha, jak to może być? Nie, proszę Państwa, ja nie muszę być żadną kłamczuchą, bo jeżeli byłoby w moim interesie nie powiedzieć, to ja bym przemilczała. To było po prostu, to była moja radość, to był po prostu mój yy, uśmiech, że mogłam sobie coś kupić, prawda? Ja będąc dzieckiem nie korzystałam nigdy ani z łyżew, ani z żadnych, bym powiedziała, rowerów, nart czy innych sportów. Absolutnie nie. A dlaczego? Dlatego, że moi rodzice nie mieli na to, żeby mi kupić rower. Oni się liczyli z pieniędzmi, oni patrzyli i odkładali grosz do grosza. Wydzielali sobie gromadki. W tym miesiącu jest miesiąc krótszy, to będzie parę groszy mniej na to życie. W tym jest dłuższy, trzeba będzie dołożyć. Tatuś pracował, pomimo tego, że był saperem, ale to saperem był w wojsku, ale pracował i pracował jako spawacz. Mamusia była bardzo chora i nie pracowała, bo nie mogła, była na jakiejś mizernej rencinie.
W każdym bądź razie tak też się właśnie stało, drodzy Państwo. Ja z tym wszystkim wzrastałam i z tą biedą, z tą nędzą i z tym wszystkim. I jeżeli ja sobie coś kupię, to ja mówię o tym wszystkim, ja się cieszę. A ktoś wyzywa mnie od kłamczuch. Jest to bardzo bolesne, bardzo bolesne. Ja uważam, że wręcz nie do wybaczenia. Nie można tak postępować. Ja już widzę minę tej roztrzepanej kobiety, jak mnie wykrzykuje, że jestem kłamczuchem. Nie, nie mogę tego po prostu pojąć. To jest dla mnie za jakieś ciężkie do pojęcia. W każdym bądź razie tutaj, tak jak powiedziałam o mojej mamie, powiem o moim tacie. Też chorował bardzo ciężko, zmarł na chorobę nowotworową. Było tak, że no miał tych córek swoich cztery, właściwie to było pięć nas, jedna zmarła. Ja odziedziczyłam po niej swoje imię. I drodzy Państwo, w momencie, kiedy właśnie no, wiadomo było, że biegałyśmy, umawiając się na tak zwane zmiany do tatusia do szpitala. Zmarł w tym samym szpitalu, co mama, tylko kilkanaście lat później. Biegałam do szpitala na zawsze takie umówione dyżury. I przyszedł dzień właśnie, kiedy ja miałam przyjść na godzinę czternastą. A ja mówię, Boże kochany, nie. Ja muszę być w tym dniu wcześniej w tym szpitalu, nie na czternastą. A miałam wtedy malutkie dziecko. Ja muszę być wcześniej, ja nie mogę, bo mnie to coś tam ciągnęło, że ja muszę być. Chociaż wiedziałam, że siostra dyżurowała, nawet dzwoniła do mnie, telefonowała do mnie i mówi, nie spiesz się, jest wszystko w porządku. Pomimo tego ja zaparzyłam swojemu tacie zioła, naparzyłam w termos i mówię do swojego męża, zawieź mnie szybko do szpitala, ja muszę być w szpitalu. On mówi, ale przecież ty masz na czternastą, a jeszcze dwunastej nie ma, poczekaj. Bo tam jeszcze ktoś z kimś załatwiał jakieś sprawy, jakieś rozliczenia, jakieś coś. A ja nie, moment, szybko, szybko. No i wsiedliśmy w auto, podwiózł mnie pod szpital i ja biegiem po schodach, już nie czekałam na żadne windy, wbiegłam do szpitala bielańskiego, bo właśnie i mama, i tata w Warszawie w szpitalu bielańskim odchodzili.